Jak to jest z tym balanserem? Jest potrzebny do kwasiaków, czy nie jest potrzebny? Cześć, witam serdecznie, z tej strony Dawid z kanału Mr. OffGrid Darmowa Energia. Dzisiaj trochę w innej aranżacji. Nie bez powodu, nie przy falowniku, nie w piwnicy, nie przy panelach. Wrzucę Wam tutaj krótki materiał odnośnie pomiarów napięcia na stringu, tym, który dokładałem ostatnio, który obiecałem Wam, że będę porównywał napięcia. Cofnijcie się do poprzedniego filmu i zanotujcie sobie, albo i też nie, ja Wam zaraz te wiadomości przytoczę, napięcia, które wskazywały przyrządy po podłączeniu tego stringu eksperymentalnego. To jest ten string z żółtym akumulatorem cylindrycznym z 2003 roku, współpracujący z akumulatorami AGM. Wszystkie de facto są w technologii AGM z 2020 i 2021 roku. I teraz tak, string pracuje sobie czwarty tydzień, trzeci tydzień myślę, czwarty leci. Akumulatorki były troszeczkę rozjechane. Puściłem ten string kompletnie bez balansera i nie bez powodu. Nie bez powodu jest bez balansera, bo są dwie szkoły stosowania balanserów. Pierwsza szkoła mówi tak, że stosuje się je do kwasiaków. Druga szkoła mówi, że się ich nie stosuje, bo kwasiaki same się potrafią poukładać do siebie, jeśli nie ma tam dużych rozbieżności pod kątem rezystancji wewnętrznej. I sprawdziłem to, czy faktycznie tak jest, bo skoro akumulator kwasowy, czy to AGM, czy zalewany, jest wykonany z 6 cel i nie ma tam balansera pomiędzy tymi celami i nie ma problemu z rozjeżdżaniem się tych celi. Więc jaki jest sens, to sprawdzimy, stosować balanser do 4 akumulatorów. O dwóch nie wspomnę. Teoretycznie prawidła wszystkie mówią, że możemy szeregowo łączyć od 2 do 4 akumulatorów w szeregu i nie powinno być z tym problemu. Teraz sobie sprawdzimy, jak pracują akumulatory bez balansera.
Będzie tu niełatwo to zmierzyć. Mamy tak. S. Sieć tu i wyłaź. 13,66. Druga bateryjka 13,33. To są napięcia podczas trzecia bateryjka 13,11 i czwarty tutaj spiralny akumulatorek, który znacie z TikToka. Kto nie zna, to zapraszam na kanał. Moment, chwilę dajcie mi, jakoś to Wam tutaj zdziałam. 13,55, czyli rozstrzał mamy circa 0,2-0,3 V. A teraz pytanie o zasadność stosowania balansera. Jaki jest tego sens przy kwasiakach? To jest ten string eksperymentalny, który jest podłączony przez zabezpieczenie 450 A. Dlaczego takie duże? Już Wam tłumaczyłem, że chodzi tutaj o prąd zwarciowy.
Jest na tyle duży w tych akumulatorach, że na pewno przy zwarciu
Ten bezpiecznik wywali, to nie ma stresu. Jeszcze dla tych, którzy nie byli na moim kanale,
a są pierwszy raz,
to jest mój bank energii. W tej chwili 35 kWh w akumulatorach. Falownik 5 kW, SMV trzeciej generacji
5 kilo
Może Wam tutaj jeszcze tabliczkę znamionową pokażę. Zabezpieczenia z diodami PV. Oto one.
na dwóch stringach.
Aktualnie
Do domku obciążenie
1,8 kW, z dachu 2,3 kW.
więcej nie trzeba, więc więcej
Nie pociągnie, akumulatory naładowane, wszystko.
to zasila się samo.
Teraz pokażę Wam, jak to wygląda. W pierwszym materiale po podłączeniu czterech akumulatorów, to jest numer 1, 2, 3 i 4, napięcia odpowiednio podczas pracy wynosiły 13,75 V na pierwszym akumulatorze, 13,09 V na drugim akumulatorze, 13
13,21 V na trzeci.
akumulatorze oraz 13,60 na drugim.
Zaraz w materiale sobie zobaczycie pomiary po 4 tygodniach. To są napięcia po 4 tygodniach pracy tych akumulatorów. Odpowiednio na pierwszym akumulatorze 13,66, na drugim 13,33, kolejno 13,11 V i 13,55 V. Jak widzicie, są różnice, tak? Jedne mamy napięcie w dół, drugie mamy napięcie w górę, trzeci w dół i czwarty delikatnie w dół. Są to nieznaczne różnice. Na pierwszym akumulatorze 0,09 V, na drugim plus 0,24 V, na trzecim kolejno minus 0,10 V i na czwartym już taki ułamek 0,05 V. Jak zauważyliście, te dwa akumulatorki bez balansera się jakby ładnie wyrównały. Na tych nie ma dużych różnic już. Czyli tutaj zapewne zmieniła się rezystancja wewnętrzna przy wykonaniu paru cykli tych akumulatorów. Nie oszczędzałem ich. U mnie akumulatory pracują głównie buforowo, więc nie wykonują cykli. Jednakże ze względów eksperymentalnych zrobiłem im 3 czy 4 cykle takie ładowania, rozładowania na falowniku. I myślę, że tutaj te wyniki, które są przedstawione poniżej, to są raz, że dowód na to, że nie trzeba. Oczywiście można stosować balanser, ale nie
Trzeba. Jeżeli mamy akumulatory dobrane w stringach pod kątem
rezystancji wewnętrznej, to one z zasady, jeżeli się nie uszkodzą, będą się równo ładować i
równo się rozładowywać.
Mamy tutaj prosty dowód na to, że faktycznie może zadarzyć bez balansera.
To się
Jak działa balanser? Balanser zasadniczo nie spełnia takiej funkcji, że jakby przerzucał napięcie pomiędzy ogniwami. On powoduje,
to jakby zżera, tak powiem Wam brutalnie, zżera nadmiar energii w akumulatorze.
Plus jest tego taki, że w momencie uszkodzenia się jakiegoś ogniwa, czyli drastycznego wzrostu rezystancji wewnętrznej, to ogniwo, które jest o nominalnych parametrach,
Nie zagotuje się. Tutaj
w przypadku, gdy ta bateryjka wyeksploatowała nagle,
by się to tu napięcie nam spadnie do 11,5 V, a tu nam podskoczy załóżmy do 15 albo do 16 V.
To powoduje oczywiście podniesienie temperatury baterii i jakby inaczej mówiąc wygotowywanie się tego akumulatora.
To jest plus balansera. Minus taki, że on po prostu nam rozładuje
fizycznie nadmiar energii i pójdzie to w ciepło.
W radiator, który ma wbudowany
Balanser nie przerzuca napięcia
pomiędzy ogniwami, nie wyrównuje ich w ten sposób. Wyrównuje najmocniejsze
ogniwo do średnio
ogniwo tych, które pozostały. No i to by było na tyle w tym materiale. Niedługo, znaczy myślę, że w weekend podrzucę Wam fajny materiał, bo mam kolejne 4 akumulatorki, będziemy rozbudowywać znowu bank o kolejny string, znowu będziemy robić doświadczenia o napięciach w pracy bez balanserów na kwasiakach. Połączenie równoległe, tak samo z zabezpieczeniem jak w poprzednim filmie widzieliście. Troszeczkę inne akumulatory, będziemy łączyć 3 80 i jedną 75. Jestem ciekaw, jakie wyniki będą z pomiaru przy tak niewielkiej różnicy pojemności, ale jednak przy istniejącej tej różnicy pojemności. Dlaczego? Dlatego, że nie zapominajmy, że moc całego stringu wyznacza zawsze najsłabsze ogniwo. Czyli jeżeli łączymy 3 akumulatory 80 Ah i jedną 75, to musimy przyjąć, że cały ten string będzie miał 75 A. On nie będzie miał 80. No i to tyle wstępu do kolejnego materiału. Pozdrawiam Was serdecznie. Wpadajcie, lajkujcie, subskrybujcie. Dla tych, którzy jeszcze mnie nie znają, zapraszam. Wlećcie też na mojego TikToka, Mr. OffGrid. Tam stricte troszeczkę więcej materiału o akumulatorach, o takich doświadczeniach domowych z ładowaniem, rozładowywaniem, obciążaniem prądami 50, 100 A, testowaniu starych baterii, co z nich można zrobić, jak można troszeczkę reanimować te baterie. Tych materiałów tam się pojawi więcej, potrzebuję troszeczkę więcej wolnego czasu. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Jeszcze raz dzwoneczek, like, zapraszam do komentowania. Macie jakieś pytania, piszcie pod spodem, śmiało. Co będę wiedział, na to odpowiem, czego nie będę wiedział, na pewno Wam nie będę odpowiadał, nie będę kłamał, ale na tym to wszystko polega. Uczymy się od siebie. Trzymajcie się jeszcze raz, pozdrawiam, do zobaczenia, cześć.